Dobry, ni.
One, two, three, four, five, six, seven, eight.
No okej, siemanko, z tej strony Enzzi, witam was wszystkich w kolejnym odcinku przeglądu modyfikacji. No i słuchajcie, mam dzisiaj dla was bardzo fajną modyfikację i bardzo fajną nowinę, bo udało mi się w końcu ustawić mikrofon tak, jak powinien być i jest naprawdę ekstra, tylko problem jest taki, że przysłania mi kawałek kamerki, ale mam nadzieję, że to nie będzie duży problem i moja jakość głosu teraz będzie najlepsza. Ogólnie jest fajny bajer, jak mówię w tą stronę, to słyszycie mnie na lewej słuchawce, a jak mówię w tą stronę, to słyszycie mnie na prawej słuchawce. Mógłbym też pójść za mikrofon i wtedy będziecie słyszeli mnie z tyłu głowy, ale nie wiem, czy tak się da. W każdym razie, yy, słuchajcie, co to jest za modyfikacja i chcio- co bym chciał dzisiaj wam przedstawić. Modyfikacja nazywa się Mutant Creatures, czyli mutanty stworzone ze zwykłych mobów. Tylko że to nie jest ta stara modyfikacja, która była kiedyś. W tym momencie dodanych jest bardzo dużo innych właśnie tych zmutowanych mobów, które chętnie wam dzisiaj pokażę. Tylko włączymy sobie najpierw noc. I, i tak, i możemy powoli przechodzić do samego nagrywania. I jeżeli chcecie jutro wiejską przygodę, to zostawcie łapkę w górę. Tak, tak, tak po prostu. No dobra, słuchajcie, pierwszą postacią będzie Mutant Creeper, który jest naprawdę sporym potworem. Jest mutantem Creeperem. Ma sto dwadzieścia H P, czyli naprawdę bardzo dużo. Czekajcie, czy da mi się tutaj jakoś interfejs zwiększyć? No w sumie się da, tylko teraz jest bardzo duży. Ale przynajmniej wszystko widzicie. Słuchajcie, Mutant Creeper ma w tym momencie sto dwadzieścia H P. I ciekawy jestem, co dostaniemy, gdy go zabijemy. Pokażę wam zaraz też, jak on atakuje, ale będziemy musieli przenieść się gdzieś dalej, bo... Wybuchnie? Przyciąga mnie. O fuck. Czyli musicie pamiętać, jeżeli macie tego creepera, to musicie uciekać, jeżeli on was zaatakuje. Jeżeli go uda wam się zabić. Bo gnój niestety nas przyciąga. Co to jest za jajko? Boję się, że z tego jajka może wyjść inny creeper. Ale jak to zniszczymy? Dostajemy taki śmieszny creeper shard. I jest to rzecz, którą możemy psuć sobie rzeczy, która tak naprawdę nie zadaje nam damage'a, tylko możemy tego sobie używać, żeby coś wybuchało. A przy okazji yy, ma to pasek, który się kończy, w sensie wytrzymałość. Kurczę, znowu pies idzie mi do domu, no. Znaczy <laughs> nie, nie pies, tylko ktoś wraca, a pies mi szczeka. W każdym razie, słuchajcie, pokażę wam teraz, jak ten Mutant Creeper się zachowuje, gdy, gdy nie jesteśmy na game modzie. Tylko szybko będę musiał sobie tego game moda włączyć. W zasadzie to ja wezmę sobie może od razu zbroję, bo uwierzcie mi, że Mutant Creeper jest naprawdę kozackim potworem i nie jest wcale aż tak łatwo go zabić, ponieważ on skacze, a gdy spada na ziemię, wybucha. Więc <laughs> jest grubo, wam powiem. Dobra, ubierzmy się.
I tak. Tu jest pełno mobów, które mogą mnie zaatakować tak dodatkowo. Chciałbym się przed tym uchronić trochę. Co ich tak dużo tutaj wszystkich jest? Masakra, wam powiem. Stanę sobie tu może. Wyłączę game mode'a. I postawmy sobie tego mutant creepera. I spójrzcie, jak on atakuje. Po pierwsze biegnie za nami. Ło! Wyrzuca małe creeperki, które też wybuchają. Ale wiem też, że on skacze. Nie tylko nas goni, ale potrafi właśnie skoczyć do nas, gdy jesteśmy gdzieś daleko, gdy próbujemy mu uciec. Spróbuję teraz mu spieprzyć trochę kawałek chociaż. Ale to tak słabo mi chyba wychodzi na razie. Dobra, on póki co tylko za mną biegnie, ale uwierzcie mi, że potrafi skakać w takich krytycznych przypadkach, <laughs> więc trzeba na tego ziomka uważać. Słuchajcie, kolejną postacią jest Incomplete. To coś oznacza? What the fuck? Co to jest? Jaki paskudny pająk połączony ze świnią. A wiecie, jak do tego doszło? Zrobił to pająk ze świnią. Je- Jeżeli kumasz, o co chodzi, to, to zostaw łapkę w górę. Fuck. A ciekawe, czy, czy to też ma wymiona, nie? Ogólnie? Pająk ten ma aż pięćdziesiąt H P, więc... Więc nie jest wcale źle. I gdy go atakujemy, wydaje dźwięki świni. Ciekawie, bardzo ciekawie, nie powiem. Aktualnie nic z niego nie dropi. Ale jest straszny. Dobra, słuchajcie, kolejną postacią jest Mutant Creeper? Creeper Minion. Aha, czyli to będzie taki mały creeper, który właśnie tam wyskoczył z tego dużego creepera. I ten mały creeper będzie za nami biegał szybciej niż zwykły creeper i po prostu będzie wybuchał, niszcząc wszystko wokoło. Oczywiście jego wybuch będzie mniejszy niż zwykłego creepera, no ale także będzie wybuchał. Więc dalej jest cienko. Dobra, słuchajcie, kolejną postacią jest mutant zombie, czyli wielki, napakowany zombiak, który ma sto pięćdziesiąt H P. Dużo. Nie wiem, jakie zadaje damage, ale wiem, że nie ma no-, knockbacka na nim, więc podczas gdy go atakujemy, nie da się go odepchnąć. I zobaczcie, co on robi. Jaki mam w ogóle tutaj tymi ciosami nawala. Te moby naprawdę są trudne do pokonania. Wow! Wow! Dobra, <laughs> zdążyłem. Tak już się bałem, że mnie zabije. I spójrzcie także, że potrafi się on odradzać. I szybko się odradza, <laughs> więc lepiej go jak najszybciej zabić i zobaczymy, co z niego może nam wypaść. Zombie! Problem jest taki, że jeżeli go zabijemy raz, to on nie umiera. Trzeba go dobić czymś, żeby go zabić, bo, bo on jest naprawdę kozacki. Co? Nie da się go zabić w ogóle? Mam ten chemikal jeszcze. Czy to nic nie daje? A może trzeba go podpalić? Nie wiem. Spróbuję go zabić jeszcze raz. Stój. Znowu ci utłukę.
A, dobra, słuchajcie. Trzeba go po prostu podpalić po tym, gdy go zaatakujemy. I fajne też jest to, że gdy zabijemy takiego moba, y, mutanta, to bardzo dużo levela nam wskakuje. Zabiłem jednego zombiaka, zabiłem jednego pająka i, i to w sumie wszystko. I mam już czternasty level. Więc fajne jest ekspienie sobie właśnie na takich y, mutantach, a potem enchantowanie sobie rzeczy. Dobra, słuchajcie, kolejną postacią jest mutant Enderman, czyli Enderman zmutowany, który wygląda trochę bardziej jak Slender niż jak Enderman. I ma dwieście H P i potrafi się teleportować. Game mode zero. Dobra, dobra, już! Spokojnie, uspokój się, panie, no. Nie bijemy aż tak. Jest trochę szybszy od Endermana. I problem jest taki, że on się przenosi szybko, my nic wokoło nie widzimy, on po prostu nas bije. Więc ciężko byłoby nam go chyba pokonać, gdybyśmy z nim walczyli tak normalnie, bez game moda. Tym bardziej, że po jego uderzeniu, gdy nam się go zaatakować, on od razu się przenosi, znika, więc nie da się po prostu na nim tak, wiecie, cały czas klikać i spamić tym przyciskiem, bo nic to nam nie da. A ja go nie widzę. Super. Po prostu nie wiem, czy chcę go zabijać, bo to nic nie daje mi póki co. Wam powiem. Zanim ja go zabiję, to cały dzień minie. Gdzie on jest? Zniknął. Super! To powalczyłem z Endermanem. Byłem ciekawy, co z niego wypadnie, no ale jak już go nie ma, to nic nie zrobię, nie? Dobra, słuchajcie. Kolejną postacią jest mutant Slow Snow Golem, który ma osiemdziesiąt H P i prawdopodobnie będzie rzucał w nas śnieżkami. Tak? Tak będzie, czy tak nie będzie? A nie. Nic tam w zasadzie nie robi. Tylko wszystko obladza. Śnieg kładzie pod, pod siebie po prostu. Się rozsypuje. Chyba że to jest łupież, a nie śnieg. Nie wiem. I <laughs> wypadają z niego śnieżki. Więc dosyć ciekawie. I ostatnią postacią jest szkielet mutant, czyli wielki szkielet przykoksowany z dziwną szczęką i łukiem. I ma sto sześćdziesiąt H P. Więc on jest naprawdę kozacki, wam powiem. I podejrzewam, że na dalsze odległości potrafi strzelać, ale sobie to podarujemy, bo już mam mało H P, a jak zginę, to nie będę mógł wrócić tutaj do domku. Więc po prostu go <laughs> zabijemy. I jak widzicie, po jego zabiciu on się po prostu rozpada. I to jak zostanie, to już nie zniknie? Jakby mi taki do domu wlazł, to jak ja bym się go pozbył wtedy? Wszędzie go... Tu jesteś, chamie jeden. I zobaczcie, nie zaatakowałem go nawet. Nie udało mi się go dotknąć. Taki jest sprytny. O, jak fajnie niebo tam wygląda, nie? Takie czerwone z tyłu. Dobra, gdzie on jest? Chodź tutaj. Gadzie jeden! Już dużo mi nie zostało, wam powiem. dwadzieścia H P! O! Udało mi się go zabić. I co on robi? Gdy ginie.
Wow. Co on zrobił? On ściąga różne rzeczy wokół siebie, które leżą gdzieś tutaj. Na przykład potwory, na przykład mnie pewnie by też tak rozrzucał na boki. I po prostu się tak atakuje. A te szczątki tamtego szkieleta niestety nie zniknęły. No ale słuchajcie, jest też bardzo fajna rzecz. Jeżeli chodzi na przykład o ten Hulk Hammer, gdy nim uderzamy, to leci to mniej więcej tak. Te moby normalnie możemy spotkać w grze. Zaraz wam pokażę, w jaki sposób można zrobić sobie taki Hulk Hammer. Halo? Tools? Nie, nie było tools, to był eee, inventory. To było to, ok. Dobra, nie. <laughs> Czyli jednak Hulk Hammera nie da się zrobić, trzeba go zabić. Trzeba w zasadzie zabić tego zombiaka. I mamy Chemical X, czyli jest to coś, co możemy sobie skraftować w ten sposób. I zaraz zobaczymy, jak to działa, gdy na przykład będziemy chcieli tym miotnąć sobie w zombiaka. Albo w siebie. Nic się nie dzieje. A gdybym rzucił w tym w normalnego szkieleta? A to go nie zabija. U, jednak go zabija. Ale to chyba nie działa na te mutanty, tylko działa tylko i wyłącznie właśnie na inne jakieś moby. Więc jest grubo, <laughs> wam powiem. I co jeszcze mamy? Jeszcze mamy chyba zbroję, z czego się orientuję. Właśnie mutant szkieleta, której nie możemy zdobyć. Znaczy, nie da się jej zdobyć. Trzeba w jakiś sposób podnieść właśnie te rzeczy, które wyleciały nam z tego szkieleta. O właśnie. Da się kliknąć prawym przyciskiem myszy i z tego wszystkiego możemy poskładać sobie jego zbroję, jego hełm i tak dalej. Więc bardzo fajna sprawa i w ten sposób możemy łatwo zdobyć sobie y, jakiś armor, żeby walczyć, tak? Znaczy na początku, żeby zabić takiego szkieleta, już musimy mieć jakiś armor, no bo no umówmy się, tak? To nie jest prosto zabić szkieleta, który ma dwieście H P i, i, i nawala do nas z łuku. W zasadzie to z takiej tej strzelał. Z... To nie był łuk, wiecie co to jest. Kusza? Tak, z kuszy strzelał, no właśnie. To była kusza. Tego pana już chyba możemy wykąpać, bo, bo trochę śmierdzisz, ziom. Idź się wykąp! Idź! Oj, aż się zlagował, jak do wody wpadł. Woda też go nie chciała. Widzisz, jak ładnie? No. A że woda zaraz zabarwi na, na, na brązowo, no to już inna sprawa. <laughs> Pomińmy to. W każdym razie, słuchajcie, to by było na tyle, jeżeli chodzi o tą modyfikację. Mam nadzieję, że wam się spodobała. Jeżeli tak, no to koniecznie zostawiajcie łapki w górę, piszcie komentarze, subskrybujcie mnie, jeżeli jeszcze tego nie robicie. I mam nadzieję, że wszyscy zobaczymy się w kolejnym materiale. Tak więc, siemanko, cześć. Pa, pa.